Zawsze jest problem z wyjęciem z tyłu pokrywki od, od baterii. Pokażę prosty patent, żeby ułatwić wyjmowanie. Bierzemy kawałek izolacji, przycinamy krótki pasek w ten sposób. Sklejamy go, zostawiając kawałek klejący. Przyklejamy do pokrywki i zostawiamy taki język. Teraz za każdym razem, jak będziemy wyjmować, mamy ten język, odchylamy, pociągamy za język, wyjmujemy klapkę bez problemu. Cyk, cyk. To w niczym nie przeszkadza. Prosty patent ułatwia życie.